Dziewczyna upuszcza swoją teczkę i mówi: stara, podnieś mi teczkę. Kobieta odpowiada: nie podniosę twojej teczki. Tak się odzywasz? Mówi dziewczyna. Nie znałam twojego imienia, dlatego powiedziałam stara. A teraz szybko, daj mi moją teczkę, spóźnię się na rozmowę kwalifikacyjną. Kobieta mówi: masz rozwiązane sznurówki. Kiedy się schylisz, żeby je zawiązać, podnieś też swoją teczkę. Nie jestem twoją służącą. Dziewczyna odpowiada: myślisz, że jesteś aż tak ważna, żeby mówić do mnie w ten sposób? Ludzie tacy jak ty nie znaczą dla mnie nic. Jeśli dziś dostanę pracę w wielkiej firmie, zatrudnię cię jako pomoc domową, nawet mając już służącą. Kobieta mówi: pycha nie jest dobra i jest też sposób, w jaki należy prosić o pomoc. Czy w domu też tak mówisz do swojej matki? Dziewczyna odpowiada: spoliczkowałabym cię, jeśli coś powiesz o mojej matce. Kobieta mówi: dlaczego? Zabolało cię, że wspomniałam o twojej matce? A jak ty traktujesz matki innych ludzi? Tylko Bóg może dać ci rozum. Dziewczyna mówi: gdybyś nie była starsza, już dawno bym cię spoliczkowała. I podnosząc teczkę mówi: zjeżdżaj stąd. Kobieta rozdziera teczkę. Dziewczyna mówi: wariatka, po co zniszczyłaś moją ważną teczkę? Jak teraz pójdę na rozmowę? Kobieta mówi: tak jak przyszłaś mnie obrażać, ja też się źle poczułam i podarłam twoją teczkę. Dziewczyna mówi: teraz to przesadziłaś, swing, i chce ją uderzyć, ale młody mężczyzna łapie ją za rękę i mówi: co ty wyprawiasz? Dziewczyna mówi: panie Wac, co pan tu robi? Mieliśmy spotkanie. Mężczyzna odpowiada: tak, ale co ty tu robisz? Dziewczyna mówi: panie, ta stara od dłuższego czasu mnie nęka. Szłam tylko do jej biura, a ona zniszczyła moją teczkę. Jest szalona. Mężczyzna mówi: a tak, to moja mama i z tego co wiem, nie ma żadnej choroby psychicznej. Dziewczyna mówi: to pana mama? Mężczyzna mówi: tak. Szłem do samochodu i zobaczyłem, że ktoś obraża kobietę. Gdy się zbliżyłem, zobaczyłem, że to moja mama. Przyszłaś na rozmowę w mojej firmie, prawda? Dobrze, że właśnie tu poznałem twoją prawdziwą twarz. Dziewczyna mówi: nie, proszę pana, byłam tylko zirytowana. Zwykle dobrze rozmawiam ze wszystkimi. Mężczyzna odpowiada: daj spokój, wszystko słyszałem. Obrażałaś moją matkę. W mojej firmie nie dostaniesz pracy. Wynoś się stąd. Dziewczyna mówi: nie, proszę pana, przepraszam. Popełniłam błąd. Mężczyzna mówi: obraziłaś moją matkę celowo. Dziewczyny takie jak ty na nic więcej nie zasługują. Zobaczymy, kto ci da pracę w tej branży. Dziewczyna mówi: proszę pana, błagam, przepraszam mnie. Mężczyzna mówi: nie błagaj mnie. Przeproś moją matkę, którą obraziłaś. Dziewczyna mówi: proszę pani, przepraszam. Mężczyzna mówi: przeprosiłaś, ale to nic nie da. Zraniłaś serce matki, a tego się nie wybacza. Wynoś się. Dziewczyna zbiera torebkę i odchodzi. Kobieta mówi: synu, nie jestem twoją matką. Dlaczego jej to powiedziałeś? Mężczyzna odpowiada: co? Nie jest pani moją mamą, ale jest jak matka. Ta dziewczyna była wobec pani chamska, a mnie to zabolało. Powiedziałem to tylko po to, żeby dać jej nauczkę. Kobieta mówi: z jednej strony są ludzie tacy jak ty, z tak szlachetnym umysłem.